Uwaga, uwaga, a dzisiaj wielka gratka dla, dla, dla lodowych zajadaczy. Bo słuchajcie, będziemy, przeprowadzimy test lodów, które są dostępne w marketach, tych najbardziej popularnych. Sprawdzimy ich smak, najważniejszy smak, a później może przyjrzymy się składowi. A w tym oczywiście pomoże mi moja ukochana, ukochana żona Ilona. A jeżeli obserwujecie Ilonę, to wiecie, że ona to na smakach to się zna. Na pewno lepiej ode mnie. Więc sprawdźcie, co Ilona poleci, jakie lody są faktycznie dzisiaj najlepsze na rynku. Podczas testu lodów będziemy koncentrować się głównie na smaku. No i czy dla przykładu, jeżeli lody są czekoladowe, to czy czekolada jest czekoladowa faktycznie, czy nie do końca. A jakie lody będziemy dzisiaj testować? Carte d'Or, Algida Big Milk. To są lody Martello. Martello to chyba były lody z Biedronki. Häagen-Dazsy, Grycan, Koral, Zielona Budka, Ge, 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 Gelatelli, gela, gela, Gelatelli to z Lidla, Willish. No, to wszystko. Okej, Ilona, jesteś gotowa? Ty jesteś normalnie chyba postrachem restauratorów.
Jestem. Jestem tak. Zawsze szczyciłam się tym, że mam świetny smak, potrafię wyczuć wszystko, na przykład czosnek granulowany zamiast świeżego, albo jakieś sztuczne dodatki. E, no ale zobaczymy, jak to wychodzi w praktyce. Wiecie, taka Magda Gessler blogosfery. <laughs>
Słuchajcie, aż nam normalnie miseczek zabrakło, nie? Dobra, to co? Zaczynamy test?
Dziewięć kulek lodu muszę zjeść dzisiaj, ale zobaczymy, czy będę rzucać e, talerzami. <laughs> Dobra, zaczynamy. Ja już tu widzę wanilkę, więc sobie wybiorę. Moim zdaniem ta wanilia będzie lepsza od tej. Bo mamy tu więcej laski wanilii widocznej i lepszy kolor, ale on może być jakoś tam doprawiony, więc posmakuje. To nie jest wanilia. Całkiem spoko. Chociaż dużo cukru. Dla mnie zawsze te lody mają za dużo cukru. Zamiast smaku, wiecie. Na przykład... Mm.
Nie? Nie do końca?
Ten jest najsłabszy na razie.
No, na razie dwa posmakowałaś.
No, ale jest słabszy. Jakiś taki...
A czy tam, tamten jest lepszy?
Tak.
Okej.
Lepszy jest. Ten jest taki bez smaku. Taki, taki nie wiadomo co. Miałkie coś.
Mhm, a jakbyś miała dać od, od jeden do, do sześciu?
Ojej, to jeszcze ciężko. Wiesz, to muszę wszystkie posmakować, no.
To jeszcze ciężko, dobra.
Häagen-Dazs.
Poznałaś od razu, tak?
Mm. Häagen-Dazs. Mam problem z tymi Häagen-Dazsami, bo one też mają dużo cukru, ale też dużo smaku. Dla mnie mogłyby być ciut mniej słodkie. Mhm. Są bardzo okej, nie? O, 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 o.
No może po kolei, co?
No dobra, jedziemy po kolei teraz. Więc e, jakby to zrobić teraz, żeby ten najsłabszy to tutaj tak będziemy odstawiać. Już nie będę go nawet próbować, wiecie? Mm.
No właśnie, to może odstawiaj, odsuwaj od siebie te, które ci najmniej smakują.
Tak, tylko żebym potem nazw nie pomyliła.
Mhm, tak, tak, będę pilnował.
To nie jest mój smak ulubiony. Najbardziej lubię śmietankę wanilię albo sorbety, ale
No ale jakbyś oceniła samą tak jakość?
ciężko mi ocenić jakoś tutaj. Jeszcze na razie sobie zostawię. Popróbuję wszystkich. O Boże święty, tragedia. Jeszcze gorsze od tego. O! <laughs> To nie było dobre. Jakieś, to było jakieś takie... No nie chcę tu obrażać, ale Algida, Carte d'Or albo coś jeszcze gorszego. O Boże, bardzo słabe. Nic w ogóle tutaj nie ma smaku, poza cukrem.
Coś ci będzie w ogóle smakowało?
Tak, Hagen był dobry, to było w miarę okej i to też ujdzie, nie? Mhm. To jest mega delikatny smak. Wydaje mi się, nie jestem pewna, że to jest jakiś, jakaś lepsza z marek, która bazuje na bardziej naturalnych składnikach. Tu chyba nie ma żadnych sztucznych dodatków, ale nie jestem pewna. Okej. Mm. To jest Willish, jest bardzo dobre. <laughs> Poznaję też od razu ten smak mango. Bardzo kawowe, bardzo gorzkie, znaczy kawowe, takie mocno kawowe. To nie jest mój smak też, ale ten lód nie jest zły. Wiecie co, ja bym obstawiała, że ten albo ten to jest y, grycan. Tylko nie wiem, który z nich. Taki...
Już, czy już wszystkie posmakowałaś?
Wszystkie posmakowałam, teraz muszę wybrać najlepszy, tak?
Okej.
Z tych wszystkich. Więc to nie są moje smaki, ale może być ok. Takie bardzo, bardzo delikatne te dwa są. Obstawiam, że to jest grycan. To jest na pewno Willish i jest świetny. Hagen wiadomo.
Jeszcze tutaj, pamiętaj, jeszcze masz jedno.
Hagen jest lepszy, ale obawiam się, że jest lepszy, bo ma tutaj karmel dodany. Próbuję samego loda. No nie, no bardziej ten smak przebija. Jest taki bardziej głęboki. Jest taki bardziej głęboki. Ogólnie te trzy są na bardzo podobnym poziomie dla mnie. Ten jest troszeczkę lepszy i ten też jest lepszy.
To nie odsuwaj. Najlepszy, tak?
Mhm.
To to bardziej w ten sposób bym zrobił.
Ten jest mega słodki. A masz tu jakąś markę własną?
Nie, niestety nie mam.
Nie masz. Czyli te są najgorsze?
Dobra, zmieniliśmy trochę kadr, żeby było widać, które lody faktycznie odsunęłaś.
Te trzy.
Mhm, tak, tak.
Te są naj, naj, najmniej.
A co z tym ostatnim?
No mam z nim problem, bo to nie jest mój ulubiony smak. Jest tu strasznie dużo cukru. Nie jestem pewna, czy nie ma tutaj gumy guar takiej. Ale nie jest jakiś wybitnie zły, nie? Więc te zdecydowanie najgorsze. Potem ten. Chyba. Ale też dlatego, że to trochę nie jest mój smak. E, te tu najbliżej mnie wygrywają, tak? A te są na drugim miejscu.
Chcesz poznać? Jak, jakie mamy test?
No!
Od którego chcesz zacząć?
Koniecznie. Yy, sprawdzę, czy to na pewno...
No.
A, zgadłam! Hagen! I czy to na pewno tak, Willish?
Dobra.
Tego jestem mega ciekawa, co to było. Zielona budka, okej. Okej. Ja lubię zieloną budkę, więc jestem zaskoczona, ale tak jak mówiłam, to nie mój smak, to była jakaś kawa, nie?
Mhm. Może ten smak ci nie podpasował. Mhm.
Chyba.
Możliwe.
No. Zauważyłam, że ta zielona budka to jest karmel z solą. Powiem wam, że totalnie nie było tam czuć karmelu, ani tym bardziej soli. Ja się cały czas zastanawiałam, jak jadłam te lody, czy to jest kawa, nie do końca, czekolada też nie.
Też, też tak myślałem.
Co to za smak, o co chodzi? I serio, no nie, to nie był karmel z solą. E, Śnieżka.
Kostka jakaś taka. Mhm.
To było czuć, to nie miało smaku prawie w ogóle. Kartę d'Or to też było czuć. Algida to też było czuć. <laughs> Przepraszam, ale no niestety.
No, uwaga, uwaga.
E, ten uważałam, że jest w miarę okej. Ja obstawiałam, że ten lub ten to jest e, Grycan.
Mhm. Gdzie jest Grycan? No, gdzie jest Grycan?
O kurczę, no. Człowieku.
Ten jest mega intensywny smak kawowy, nie?
Ja ci powiem, że obydwa, obydwa zaczynają się na literkę G.
Mhm. Czyli jeden jest gelati. Coś tam, coś tam, tak?
Mhm.
To jest grycan chyba.
No sprawdź.
Strasznie taki gorzki. Grycan.
Reszta?
Nigdy nie lubiłam tej marki. Wydawało mi się, tak jak znałam, patrzyłam na nazwę, że tam wyczuwałam tą gumę guar. Natomiast powiem Wam szczerze, że no nie jest tak źle, nie?
Ostatni.
Jestem ciekawa, co to jest w ogóle, bo też bardzo dużo wanilii tu jest. Jest taki żółty. Hmm. Hmm. Nie mam pojęcia, co to będzie. Co to jest Marletto?
Mogłaś tego nie znać. To jest marka z Biedronki.
Aha, no to one są bardzo na podobnym poziomie tak naprawdę, nie?
Okej.
Gelatti i Marletto.
Mhm. Czyli co?
No z tych sieciówkowych to faktycznie, z tych dużych markowych w marketach, przepraszam, no to faktycznie Hageny, no i Willish też są całkiem spoko. Ale już będziesz widział te kolory.
Nie, nie, nie pamiętam wcale kolorów. Teraz ja sprawdzę. Ilona, proszę wymieszaj. To, totalnie, totalnie nie pamiętam.
Ja też już nie pamiętam.
No może pamiętam, że zielona budka była na zielonym kolorze.
Tak?
Tylko tyle. Lody, lody, lody. Dobra, dobra. Ja po kolei. Dobry, kawowy. Pamiętam, że mówiłaś, że kawa to była zielona budka, to... To faktycznie to będzie zielona budka. Trochę, za, trochę słodki jednak, tak. Też jestem jakby...
Ten był najmniej słodki ze wszystkich.
Mm, tak.
Mhm.
Mhm. Dobry, dobry. No to Häagen-Dazsa można rozpoznać od razu. Mm. A nie, to nie będzie Häagen-Dazs. A może? Chyba tak, no. A może nie? Nie. Nie, Häagen-Dazs miał... Tu są jakieś chrupki, coś. To będzie ten e, albo z Lidla, albo z Biedronki prawdopodobnie. Ale to jest dobry, no. A to... Mm, no, ja nie jestem fanem. Czuć fajny ten smak e, owocowy.
Bardzo mocno czuć, no.
Mm. Jest fajny, jest spoko, no.
Hmm. Też jest dobry. Śmietankowy, delikatny.
Waniliowy.
To chyba może być ten Carte d'Or albo, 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 albo Lidl. Nie mam pojęcia. Mm. No tu już w ogóle taka mocna śmietanka. Bardzo delikatny. Też bym jadł. Okej, no to tutaj chyba to jest koral. Bo to widać, to takie... Mhm. Nad morzem też bym zjadł, nie wiadomo, no. Nad morzem takie się, takie się właśnie je. A taki zmrożony to będzie ten, ten koral. Mhm. Delikatny, ale faktycznie nie czuć jakiegoś smaku. Nie ma tutaj ani, ani śmietanki, ani, ani nic.
Nie ma, no. No.
No po prostu takie coś, coś zmrożone.
Cukier. Mhm.
Pewnie Algida, co? No dobra, to ja widzę. To jest ten Häagen-Dazs, no. Mhm.
Häagen-Dazsy mają bardzo dużo smaku takiego intensywnego, ale też e, cukru. Dla mnie trochę za słodkie są.
Ale ten karmel trochę, faktycznie ten, w ogóle ten karmel taki jeszcze dodaje.
Poprawia smak, nie? No.
Ale za, jest mocno słodki, więc tymi lodami powinni obniżyć to, nie?
Jest bardzo słodki. Tak. Tak, ja uważam, że Hageny, gdyby były ciut mniej słodkie, to w ogóle by były idealne.
Mhm.
Ten jest taki nie wiadomo co, nie?
No cukier czuję. Ale sam cukier czuję, no nie czuję smaku, no kolor taki brązowy.
No, też od początku miałam takie nie wiadomo co. Nie jest zły, nie jest wybitny.
Mhm. Ale kurczę, nie wiem, z tych wszystkich, naprawdę ze wszystkich chyba ten jednak najmniej. To jest ten kawowy, to może być ta zielona budka. Ale jakoś tak taki nijaki, no.
Nijaki, no, nijaki.
Sprawdzę. No, niestety. A kurczę, zawsze nam smakowały, nie?
A zawsze kupuję, lubimy, no, lubimy zieloną budkę, może kwestia smaku.
Häagen-Dazsy tak.
A który najbardziej bez patrzenia?
No faktycznie ten Häagen-Dazs, chociaż troszeczkę ten kar karmel y, był słodki, a już nie pamiętam tych smaków. Ja bym brał wszystkie, no takie to, no jest lato, no. Lody się je, nie?
To ja jeszcze tak na szybko podsumuję, skoro Piotr nie potrafił.
Mhm.
Najwięcej smaku, bo ja zawsze sprawdzam, najwięcej smaku zamiast cukru było zdecydowanie w Grycanach, zdecydowanie w Williszach i zdecydowanie w Häagen-Dazsach.
Ja nie potrafię, nie potrafię.
Natomiast najmniej smaku, czyli tej śmietanki wyczuwalnej, wanilii i tak dalej, było w tym Algida i w tym.
Mhm. A ta zielona budka?
Yy, przepraszam, tak i jeszcze w Kartedorze też tak średnio, nie?
Mhm.
O.
No, no to już wiemy, co będziemy te wakacje i przez cały rok wsuwać, nie? Co? Sprawdzasz skład?
Tak, ale strasznie ciężko, nie będziemy chyba oceniać składu, bo jest dosyć podobny wszędzie. Jest na przykład syrop glukozowy praktycznie wszędzie. Ciężko mi się odnieść, nie znamy się na tym. Wiecie co? Po składy to do doktor Ani. <laughs> W ogóle ranking wygrały polskie firmy. Grycan, Wiwisz też jest polską firmą. I nie wszyscy wiedzą, Häagen-Dazs, co prawda są produkowane w Ameryce i są popularne, znane na całym świecie, ale zostały stworzone przez Polaka.